Dziękujemy, że jesteście tu z nami i niech Pan Jezus wszystkim błogosławi. Rozpoczynamy. Jasełka się nazywają Kromka chleba.
W żłobie śpi maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo śni dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i nieba śni dla tej miłości. Aniołowie z nieba wielki przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia w żarkaniu dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś.
No i już. Ale Tyciu, pół okruszka, to ostatnia kromka chleba, rano też nam zjeść potrzeba, idź już spać. No i głodny trzeba wstać.
By wyrwać czarta niewoli, nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię. By wyrwać czarta niewoli, nieszczęsne Adama plemię. Nie przyjęli matki, która będzie miała dzieci.
Jezus nowonarodzony, czy możemy tu zostać? Wygonić matkę i jej małe dziecię to rzecz najstraszniejsza na świecie. Tak tu zimno, wiatr wieje, moja wełna go ogrzeje.
Oj maluśki, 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 jako rękawicka, albo i też jakoby kawałeczek było w niebie. Wszak twój tatuś kochany, kochany, nie Ganiał ciebie. La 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 la.
Patrzcie, tak jak anioł nam powiedział, kiedy z nami przy ognisku siedział.
Jest to Józef, Maryja, Jezus mały, w żłobku na sianku zmarznięty cały.
Wybaczcie, że was niepokoimy i nieproszeni tu przychodzimy. Anioł nam się w nocy ukazał i do Betlejem iść nam rozkazał.
Żeby oddać pokłon Panu nad Pany, który Maryi był zwiastowany.
Więc nie tracąc ani chwili, przybiegliśmy tu ile sił, by pokłonić się Jezusowi małemu.
Mimo naszej biedy tak się dziś stało, że radości w naszych sercach jest niemało, że my, lud biedny, lichy, nieuczony, jako pierwszy królowi królów składa pokłony.
Przynosimy Ci, Jezu, w darze baranki małe, bo one najcenniejsze z dobytku naszego.
B, B,
B, B.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają.
Pasterze śpiewają, wyklęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi,
anieli grają, króle
witają, pasterze śpiewają, wyklęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Gwiazda jasna nas tu przyprowadziła i narodziny króla obwieściła.
Ta gwiazda nas prowadzi z dalekiego wschodu, by oddać pokłon królowi królów od samego progu.
Jako dary mirrę, kadzidło i złoto przynosimy i o błogosławieństwo dzieciom Jezus prosimy.
Wielkiej tajemnicy jesteśmy świadkami, że Bóg zamieszkał dziś między nami. Wybaczcie mi postawę człowieka prostego, że nie poznałem w dziecięciu pasterza świata całego.
Nie lękaj się, pasterzu miły, ale chwal Boga z całej siły.
Co ja mogę Jezusowi ofiarować? Mam ja kromkę chleba, żeby nie głodować. Dam ją Jezusowi w żłóbku leżącemu, rzewnie z zimna płaczącemu. Patrz, patrz, pasterzu, nie do wiary, to są chyba jakieś czary. Kromka w chleb się zamieniła, a wieczorem mała była.
To nie czary, nic z tych rzeczy. Jeśli Bogu ofiarujesz dar serca całego, On ci odda stokroć ze skarbu swojego. Dziecię Boże tej nocy, kiedy się w stajence rodzi, swej łaski, radości i mocy każdemu da jak najwięcej.
On swym boskim promiennym uśmiechem troski i smutki osłodzi. Niech czerpią ze żłóbka pociechę i starsi, i dzieci, i młodzi.
Niech Jego maleńka rączka każdy wasz dzień błogosławi, bo każdy się trudem zaczyna, On lżejszym, jaśniejszym go sprawi.
Z opłatka jak hostia białego, zdrój łaski niechaj spłynie, dzieciątko dobra wszelkiego udzieli każdej rodzinie. Pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Coś tak słabo klaskaliście. Jeszcze raz głośno. Tak, stanąć, stanąć. Bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim wykonawcom, siostrze Rafaeli, siostrze Marii. Gdzieś jest siostra? Schowała się gdzieś, tak? Panu Markowi też. I wam bardzo serdecznie, że zostaliście i obejrzeliście te jasełka. Ale teraz będzie konkurs. Kto mi powie, jakie zwierzątka są w szopce?
Owca.
Owca. Siostro, mamy coś za owcę? Chwileczkę, tak. Kuba zgadł. Zaraz będzie coś za owcę. Jakie jeszcze mamy zwierzątko?
Baranka.
Czy jest baranek? Gdzie jest baranek? Niech się pokaże. Zabecz tutaj.
B.
Pięknie jest baranek. Co jeszcze? Kto?
Mysz.
A gdzie jest mysz? Bo ja nie widziałem. A, jest mysz. A jak robi mysz? Dobrze. Kto jeszcze jest? Kto on?
Maryja i Józef.
A, Maryja i Józef jest też, tak. Nie, co prawda nie są do zwierzątka, ale są dobrze.
Osiołek.
Osiołek. Gdzie jest osiołek? Nie ma osiołka, widzisz? Pudło. Kto jeszcze jest? Zwierzątko?
Syrenka.
Syrenka. Gdzie jest syrenka? Nie było. Tu w szopce jakie jest zwierzątko. Już chyba więcej nie ma. A te białe to kto? A baranki. Aha, dobrze. Dobrze. A z ludzi kto jest najważniejszy w szopce?
Józef?
Czy Józef?
Pan Jezus.
Pan Jezus, oczywiście. A kto jeszcze był?
Maryja.
Maryja, tak, oczywiście. Święta rodzina. Kto jeszcze?
Trzej królowie.
Gdzie są trzej królowie? Gdzie oni są? Tu są, tak, dwóch, a trzeci tu jest. Dobrze, kto jeszcze był? No z występujących to nie, to tu z oglądających muszą powiedzieć. O, Karolina wie.
Aniołowie.
A gdzie są aniołowie? Tak, wchodzili wysoko tam, żeby ich było widać. Kto jeszcze był?
Pasterze.
Pasterze. Ilu tych pasterzy jest? Całych trzech. Czterech. Dobrze. Kto jeszcze?
Królowie.
Królowie, tak. Jeszcze ktoś? Kto? Paź? Gdzie jest paź? Nasi mali wykonawcy, zanim wykonali tak pięknie całe te jasełka, musieli się dużo nauczyć tekstu. Trudno było się nauczyć tekstu? Nie. I tak, i nie. Tak, dobrze. Ale słuchajcie, także te wszystkie piękne stroje musieli sobie